Dobra.
Co?
Dawaj, lecimy. No. Znowu, no, znowu. I polecimy sobie na... Peter trafi na bota. Dobra. Dawaj, to spróbuj. To ty leć na ten. Tu poleć. Ten różowy jakby znaczy, czy tam czerwony.
Ok.
Ty lutuj sobie ten główny dom, a ja sobie zlutuję to i zwierzę. Nie ma nikogo jak coś. Do sejfu strzelałem. Dobra. Czekam na ciebie na beczki. Ej, w tym sezonie jak jest ten wolniejszy movement, to powinny być te. To jest takie, jakby wiesz, to takie przyspieszające te siorbiki.
A no bez kitu, no.
Nie, to jak chcesz to snajpa.
A one nie wiem, czy one nie były przyspieszające, one sprint.
Znaczy wiesz, ale możesz jakby dłużej sprint używać, nie? To jest...
No, nieskończoność masz go przez chwilę.
No to jest mega spoko.
No było mega spoko, no ale nikt tego prawie nie używał.
Ja właśnie lubiłem to, bo wiesz. A w tym sezonie to jest mega OP. Ci ta postać tak wolno biega. Chodź tutaj na tego slapa, bo ty nie masz fulla. No i chodź do zony.
Nie wiem, czemu nie mam fulla.
Bo nie dostajesz tego górnego piętra.
No. Idziemy na tych ludzi już?
No te, na Petera już, no. Trzeba dojeżdżać.
Chodź do mnie. Do mnie. Chodź. No i chodź, no i chodź, no i chodź. No 3, 2, 1 skaczemy. No co ty robisz?
A.
3, 2, 1.
Idę na tyrolkę dolecę.
No prawie idealnie.
Zabili Petera.
No to dobrze. To przyniosło nam do... Łatwiej, w sumie łatwiej się w safety bić niż tak normalnie. Niż że Peter jest. Nie?
No. Coś w tym jest.
Bo w sejfie to oni nie mogą tam budować i łatwiej jest po prostu.
No po prostu czepiaki im tam wrzucisz, nie? Tak jak w tym, wiesz.
No, czepiaki wrzucisz i ich niszczysz, a...
W tej gierce z Lejtem.
Ta, oni tam mogą potem, nie wiem, zamknąć i tego. I idziemy do tego, do sejfu.
To na mnie.
Jedę tam do siebie. Tam sobie przebieg.
No ja im rzucę czepiaki, czaj.
Weź im tam wrzuć. Pato. No i świetnie. Lubisz ich?
Tak, wszystkich. To ja medalion, ty pompa.
Jezus. Ty, typ tu.
Chodź.
Łap medalion, łap medalion, łap medalion. Stój. Ej, wlecieć impulsem w nich?
Nie.
Ale nie, walić, no. Ty, bo ciebie tu tak widać, tak bardzo agresywnie widzę, że stoisz. A to nasze.
No. Możesz nas teraz wywalić.
Czekaj, stój, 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 stój. A! Co? O, no jest git. O, oni jadą autem.
Palą wrota chyba.
No, chodź tu, chodź tu, chodź, no chodź. No lecimy na niego, nie? No bo to jest jeden.
Chyba duo.
Nie. Nie, tu, oni są tu, oni są tu. Gdzieś. Słyszałem kroki.
Domek, domek, domek.
Domek?
No na mainie są.
No bez... Nie, oni są poza domkiem chyba. Nie, oni są w domku, no. Tu jest, to jest dead.
Jezu, się przestraszyłem, że mnie jeszcze zabija.
No ja właśnie nie chciałem mówić, żeby go na pewno trafić, nie?
Poczekaj, ja jeszcze muszę do sejfu iść, nie?
Nie wiem po co, ale dobra. Weź te apteczki jakieś stamtąd, nie? To moje tam do tego typa. Do tego typie.
Po tym typie apteki mam wziąć.
No ta, tam były apteczki jakieś. Typ!
No git.
Typa! Tego, co mówiliśmy.
Idę.
Tam w tym krzaku jest.
Ja nie mam nic rotate'u.
W krzaku jest, wiesz.
Weź nie beatboxuj się.
On tam uciekł już do sejfu.
Nie mogę wziąć tych.
Znaczy, nie do sejfu, tylko do tego.
Nie wiedziałem, gdzie są te apteki, sorry.
No, dostałem snajpę. Lecą na mnie.
110.
Próbuję uciec, ale...
Próbuj.
Próbuję, ale ty też do mnie musisz przybiec, nie? Leć na mnie. Chodź. No tu, no chodź do mnie. Leć na mnie, widzisz?
110.
Aj, zwalę go. Walimy go, walimy go. Musimy.
Ja dostałem mega.
Lecę. Chcesz biga?
Nie. Mam.
A masz te apteki?
Nie, w końcu nie wziąłem, mówiłem.
No ale jak?
Bo nie wiedziałem, gdzie są.
No i zdychamy przez to. Ja umieram.
Głowa. To ja się pobiję.
Nie, no nie, no chodź do mnie, bo ja będzie trzeba mnie zrezować. Mam beczki jednak, nie trzeba będzie.
Kurna.
Tak. Tak ja mam. A czemu ty tam o?
No bo ja już uciekałem i mnie zabił.
Lecieć na ciebie?
No jak chcesz. Masz meda, kup sobie medy tutaj w tym automacie i ten.
Dobra. Jak bez kitu.
No i weź bandaże zamiast mini.
Nie zauważyłem go.
Weź bandaże zamiast mini.
Dobra, mam trzy apteki, no co? Się może stać.
Dobra, git. No dużo rzeczy może się stać. Górą mogłeś przelecieć tam. Ale jakby spoko, spoko.
Gdzie to jest?
Twoja decyzja. Bo to są dwa teamy chyba.
A. On ucieka. Nie, nie, on nie ucieka. Ja potrzebuję maców.
Na mnie chyba będą.
No, no, szedł! Walno mi 200 i się skończyło. No co to jest za gra, no? Miałem gościu 150 HP. No co to miało być? Miałem 150 HP.
Jakaś... Nie wiem, jakaś solowa nas zabiła.
Miałem 150 HP, jak on mnie zabił?
Nie mam pojęcia. Dobra.